Dzień dobry, kochani. Wracam do Was po przerwie z pięknym zapachem na jesień. Zapach, który jest bardzo długotrwały, intensywny i pachnie lepiej od znanej marki Jo Malone. Jeśli jesteście ciekawi, co jest tak wyjątkowego w tym zapachu, to zostańcie ze mną. Tak. Niedawno rozmawiałam ze znajomą, że używam zapachów Jo Malone. I poszłam do firmy, ale spryskałam się tym zapachem. Jest to Adam Levine, 50 ml, Eau de Parfum For Her. I ta koleżanka myślała, była przekonana, że wypsikałam się Jo Malone, ponieważ ona używa tylko zapachów Jo Malone. I była w szoku, powiedziała, jakim pięknym zapachem się wypsikałaś. I nie mogła uwierzyć, że jest to zapach za 30 zł. Bo ja kupiłam ten zapach, gdy kosztował niecałe 30 zł. Jest to bardzo intensywny zapach, bardzo wydajny. Widzicie zużycie? Ja używam naprawdę 5-6 psików i naprawdę często go używam. Jest mega wydajny. Tu mamy taki korek w kształcie mikrofonu piosenkarza. Zapach powstał w 2013 roku. Sygnowany jest właśnie nazwiskiem lidera zespołu Adam Levine. Znacie pewnie go z wielu piosenek Move Like Jagger. I tutaj mamy bardzo mocne przyprawy. Aksamitkę, szafran, cytrusy, szafran. Jest bardzo intensywnym zapachem, ale z drugiej strony on pachnie trochę jak zapach, jak perfumy niszowe. Bardzo ciężki jest. Jeżeli nie lubicie ciężkich zapachów, to nie polubicie go. Jest bardzo wyraźne drzewo sandałowe, róża i jaśmin, wanilia i benzoes. Więc tutaj mamy nagietek lekarski, szafran, takie trochę nie babcine, ale właśnie niszowo, intensywne, idealne na jesień, na chłodną jesień, na chłodne dni, gdy jest deszczowo, szaro, buro. Jeżeli chcecie pachnieć przepięknie, ale intensywnie i lubicie takie zapachy trochę przyprawowe i drzewo sandałowe, które się wyróżnia naprawdę, czuć wyraźnie. Nawet jedno psiknięcie wystarczyłoby, a jak się psiknięcie 3-4 razy, to przez wiele, wiele godzin, praktycznie na szaliku to 2 dni ten zapach się utrzymuje. Więc możecie sobie wyobrazić te perfumy za 30 zł, a pachną naprawdę jak niejedne niszowe zapachy.
Tak, jest to taki orientalny zapach, który pachnie naprawdę na bogato. Korek jest bardzo ładny. Nic się tutaj nie dzieje. Woda perfumowana i naprawdę tylko jest przydatny na jesień i zimę, ponieważ latem jest zbyt duszący, zbyt intensywny. Ja ogólnie nie przepadam za takimi zapachami, które są bardzo wyraziste, ale już zauważyłam, wiele osób zwróciło na nie uwagę, więc naprawdę mogę je Wam serdecznie polecić. W szczególności, że kosztowały 30 zł. Teraz jak patrzę, ja je kupiłam na Notino. Teraz widzę, że podrożały, ale tu widzę, że wszystko podrożało. 50 ml kosztuje 49 zł, ale można je często dorwać też w innych drogeriach. One naprawdę cieszą się bardzo dobrymi opiniami. Jak sobie tutaj jeszcze wchodzę. Niektórzy piszą, że bardziej męskie niż damskie, nie zgodzę się z tym. To chyba to drzewo sandałowe i ten szafran. No i ten nagietek. Jeżeli macie możliwość, to w Warszawie w Blue City jest sklep Notino. Zerknijcie tam, może akurat mają próbki czy testery. Ale jeżeli lubicie, jesteście fankami bardzo takich mocnych, intensywnych i takich niepowtarzalnych zapachów, ponieważ takiego zapachu jeszcze nie spotkałam, to wypróbujcie. Tylko musicie naprawdę lubić takie wyraziste nuty zapachowe. Jeżeli przepadacie za typowymi kwiatkami, słodyczami, to Chanelki, Diory, to nie polubicie się z tym zapachem. Jeżeli lubicie bardziej mocne zapachy, takie jak Tom Ford, to tak. Nieoczywisty, piękny zapach. Jesienno-zimowy. Serdecznie Wam polecam. Zapraszam Was już na kolejny filmik. To jest recenzja mojego nowego zapachu Jo Malone. I dajcie mi znać w komentarzu, jakie są Wasze ulubione tanie perfumy, tanie zapachy na jesień i zimę, takie do 50 zł. Jestem ciekawa, bo kończą mi się niektóre flakoniki i chciałabym też kupić sobie jakieś nowe na jesień i zimę. Dziękuję bardzo, że jesteście ze mną. Pozdrawiam serdecznie i miłego dnia. To pa!